Rozplenica japońska Black Beauty. Swoją nazwę zawdzięcza pięknym, czarnym kwiatostanom. Jest to jedna z największych i moim zdaniem najpiękniejszych odmian rozpleni. W czasie kwitnienia jest zachwycająca. Jeśli chodzi o same kwiatostany, mają one ciemny kolor, wpadający w odcienie czerni. Kwiatostany są bardzo długie, od dwudziestu do trzydziestu centymetrów długości i puszyste. Kształtem przypominają mi szczotkę do butelek. Jeśli chodzi o kępę, to z kwiatostanem w czasie kwitnienia osiąga około metr dwadzieścia, metr trzydzieści wysokości. Natomiast jeśli chodzi o szerokość, dla tej trawy trzeba zarezerwować dużo miejsca. Na szerokość może zająć nawet dwa metry. Pojedyncze liście są wąskie, do jednego centymetra szerokości, soczyście zielone. Liście się owieszają. Kępa ma wygląd wachlarza. Piękna, bardzo ozdobna odmiana. Ta rozplenica uwielbia wodę i nie należy o tym zapominać. Trzeba dostarczać jej wodę albo przez linie kroplujące, albo posadzić w miejscu dość mokrym. U mnie rośnie przy rowie melioracyjnym i nie jest podlewana w trakcie sezonu. Z racji tego, że ma stały dostęp wody, wygląda tak pięknie i imponująco.